Czwarta część przed nami, a za nami już ćwiczenie dotyczące krtani, języka, stawu skroniowo-żuchwowego, także jeśli chcecie zobaczyć, coś Was ominęło, to zapraszamy Was do zobaczenia tych odcinków. Teraz zajmiemy się przeponą, tą sławną przeponą, czyli czymś, co zostało już owiane w legendy, jeśli chodzi o nauczycieli, jeśli chodzi o mówców, aktorów, wokalistów, ale nie tylko. Także zaproponujemy tutaj Wam z Kornelią ćwiczenie rozluźniające przeponę, bo przecież bez sensu działać takim ćwiczeniem typu s, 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 podrażniać tą przeponę, podrażniać nerw błędny i tym samym podrażniać w zasadzie cały organizm, wprawiać go w uczucie przewlekłego, permanentnego stresu.
Tutaj w pełni zgadzam się z Natalią, więc chcemy tutaj wyjść do Was z propozycją takiego ćwiczenia, gdzie przydadzą nam się nasze ręce. Jeśli macie dużą świadomość ciała, możecie potem próbować bez rąk na zasadzie samego cyklu oddechowego. Wówczas będziecie świadomie kontrolować to, co się dzieje w Waszym organizmie. Także układamy sobie ręce w okolicy dolnych żeber szeroko. Wówczas z każdym cyklem oddechowym na wydechu będziemy mogli delikatnie zagłębiać się w okolice pod naszymi dolnymi łukami żebrowymi. Także próbujemy.
Tak, zwróćcie tylko uwagę, żeby nie napinać na pewno.
Tak jest. Unikamy tego ruchu. Nie chcemy być za bardzo pochyleni, odchyleni. Teoretycznie powinniśmy dokładnie ustabilizować swoje pośladki, wydłużyć kręgosłup.
Znajdźcie dobrą pozycję. Siąść
W guzach kulszowych.
na guzach kulszowych, co ja nazywam pulpecikami, tak?
Tak jest.
Stopy całe na podłodze.
Zgadza się. Także tutaj, tak jak mówiłam, na początku możemy zacząć od szerokiego rozstawienia. Im bliżej będziemy odczuwać delikatnie większe napięcie. Przejdźmy do ćwiczenia. Także układamy ręce w okolicy właśnie dolnych żeber. Tutaj zwracamy uwagę na nasz cykl oddechowy. Chcemy, żeby wydech był stosunkowo dłuższy od wydechu, na przykład w kombinacji 1 do 2, czyli na przykład wdech liczymy sobie do 3 sekund, wydech do sekund 6. Z każdym kolejnym cyklem na wydechu będziemy mogli głębiej zatapiać swoje ręce.
Czyli raz, 2, 3 i wydech 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tak jest. Także w momencie, kiedy chcemy wykonać to ćwiczenie bez użycia rąk, będziemy świadomie kontrolować swój wydech, po to, żeby tutaj nasza przepona zaczęła prawidłowo pracować. W momencie, kiedy siedzimy, jest to stosunkowo dobra pozycja, ale możemy to ćwiczenie wykonać w zasadzie w pozycji stojącej, najlepiej w pozycji leżącej, gdzie całkowicie będziecie mogli się rozluźnić. Jeśli chodzi o pozycję leżącą, byłoby fantastycznie, jeśli ułożymy swoje dolne żebra na macie, sprawimy, że one będą nam przylegać do podłoża. Kolejny etap to jest wydłużenie odcinka lędźwiowego kręgosłupa, więc tutaj całkowicie elongacja naszego kręgosłupa i kolejno wydłużanie.
Elongacja, czyli <laughs> wydłużanie. Mhm. Czyli wydłużamy sobie, jakby mamy to uczucie przedłużenia i co dalej?
Tak jest. I finalnie osadzamy nasze biodra na podłożu, czyli trzy aspekty, które powinniście spełnić.
I jeszcze bioderka. Co z nogami?
Tutaj możecie mieć albo nogi wyprostowane, albo zgięte. Szczególnie tutaj polecałabym pozycję ze zgiętymi kończynami dolnymi w momencie, kiedy będziecie odczuwać dolegliwości w zakresie odcinka lędźwiowego.
Dokładnie tak. Jak często wykonywać to ćwiczenie?
Myślę, że 3-4 powtórzenia w takiej serii będą w sam raz.
Mhm.
Później chwilka jakby normalnego naszego oddechu dla znormalizowania cyklu i taką serię możemy powtórzyć na przykład trzykrotnie, a więc finalnie będzie to około 12 oddechów.
Mhm.
Też musimy pamiętać o tym, żeby się nie przehiperwentylować.
Tak.
Także tutaj jeśli mamy zawroty głowy bądź mroczki przed oczami, to po prostu przerywamy sobie to ćwiczenie, ale myślę, że jeśli będziecie świadomie panować nad swoim oddechem, wszystko powinno być w porządku.
Mhm. To nie powinno się to pojawić, tak. Jeśli chodzi o częstotliwości, ja na przykład to ćwiczenie wykonuję właśnie w pozycji na leżąco. Jest to moja ulubiona pozycja co wieczór, w zasadzie przed spaniem, po to, żeby też organizm wyciszyć, bo przecież tak jak bierzemy prysznic co wieczór zewnętrzny, to też warto zrobić ten prysznic wewnętrzny właśnie naszym oddechem. Także na leżąco ja sobie ustawiam zwykle minutnik na 3 minuty i wykonuję właśnie takie serie, o których wspomniała Kornelia. Czy to jest dobry pomysł?
Myślę, że to jest fantastyczna wersja na zakończenie swojego dnia.
Mogę również Wam polecić dla osiągnięcia tego stanu rozluźnienia na wieczór najlepiej właśnie ku wyciszeniu swojego organizmu trening autogenny Schulza. Znajdziecie go zapewne na YouTube. Będziecie mogli dostosować, że tak powiem, barwę głosu bądź osobę, która będzie Was przeprowadzać przez ten cykl. Także serdecznie Wam polecam taką praktykę.
Tak, a jeśli nie, to zachęcamy chociażby do puszczenia muzyczki relaksacyjnej dla po prostu przyjemniejszego wykonania tego ćwiczenia.
Zgadza się.
Dzięki Wam za obecność. Bardzo Ci dziękuję, Kornelia, za wskazówki dla wokalistów i nie tylko.
Ja również bardzo się cieszę, że mogłam dodać kilka słów od siebie i pomóc Wam w Waszej codziennej praktyce.
<laughs> Dzięki. Wszystkiego dobrego. Cześć.
Do zobaczenia.